Jak ja sprzedam Action Learning? Jak już się nauczę Action Learning, to komu to potem sprzedam? W jaki sposób? Czy mi się to w ogóle uda? Czy inwestycja w Action Learning mi się opłaci? Zarówno jeśli jestem trenerem, coachem wewnętrznym czy zewnętrznym. To są pytania, które czasem dostaję. Słuchajcie, i najlepsze, co mogę zrobić, żeby wam wyszło, bo mi w szkole Action Learning, czy w certyfikacji z bezpieczeństwa psychologicznego w zespole, mi zależy, żeby wam wyszło, żebyście realnie zabrali to do swojej pracy. To najlepszym, co mogę zrobić, to jest powiedzieć po prostu, jak ja pracuję, jak ja to robię, jak mi wychodzi i o tym właśnie będzie ten odcinek. Drodzy moi kochani jedyni, jeśli znacie moją historię, to być może pamiętacie, że ja właściwie w biznesie moim trenerskim zaczynałem od kompletnego zera. Miałem doświadczenie biznesowe, miałem umiejętności trenerskie, coachingowe, ale jeśli chodzi o działalność na rynku jako trener czy coach, nie miałem leadów, znajomości, prospektów, ofert czekających na akceptację. To wszystko działo się od zera. I dosyć szybko znalazłem Action Learning i zacząłem to sprzedawać. I na szczęście Action Learning, zwłaszcza w IAL Action Learning, czyli w tym nurcie Światowego Instytutu Action Learning, bo nie z każdym Action Learning tak będzie, jest bardzo łatwo sprzedawalny. Zarówno wtedy, kiedy pokazujecie Action Learning w niewielkim gronie, wewnątrz firmy, zbiera się kilka osób, ktoś z HR-u, ktoś z biznesu i przyglądają się temu, jak to wygląda, zastanawiają się, czy to kupić. Jak i w takich sytuacjach, kiedy macie duże grono na konferencji czy na jakimś, <clears throat> mówiąc po staropolsku, evencie. Ale tutaj w tym odcinku chcę powiedzieć chyba najbardziej o takich sytuacjach, właśnie kiedy wy albo znajdujecie kontakt do jakiegoś klienta, albo klient was zaprasza, albo jesteście wewnątrz organizacji i chcecie to sprzedać, bo wy też musicie sprzedawać wewnątrz organizacji, chcecie to sprzedać osobom decyzyjnym, top menedżerom, może zarządowi, żeby zechcieli, może oni sami w to wejść, albo nadać temu taką akceptację, żeby to było wdrażane w organizacji. Słuchajcie, to jest naprawdę proste, nieskomplikowane, dlatego że w Action Learning bardzo łatwo zrobić prosty sampling, który trwa 2, może 3 godziny, jeśli mamy taki przedział czasowy. I taki sampling, czyli taka próbka dla klienta, czy dla naszej jakiejś grupy, która ma zdecydować, czy robimy coś z tym dalej, czy nie, może mieć 3 etapy. Po pierwsze, trzeba dobrze wyjaśnić, o co chodzi w Action Learning, zrobić krótki, konkretny, ale nierozwlekły wstęp, po to, żeby osoby uczestniczące w tym dowiedziały się, co za chwilę się będzie działo, o co w tym chodzi, co to jest, co my będziemy robić.
I do czego to w ogóle służy? Żeby już brały udział w tym z takim zamysłem, jak tego później można użyć w organizacji. Później następuje próbna sesja Action Learning. I to jest świetne, dlatego że można to zrobić w godzinę 5, godzinę 10 minut, całą pełną sesję, oczywiście prostą, nie za długą, ale ze wszystkimi elementami, czyli z omówieniem realnego, ważnego problemu, z uczeniem się zespołowym, wyciąganiem wniosku co do tej grupy, która się spotkała, z uczeniem się indywidualnym, czyli z rozwojem umiejętności osobistych, które na początku uczestnicy wybierają, a na końcu się im w cudzysłowie przyglądają, podają przykłady, dzielą się informacjami zwrotnymi i tak dalej. Wszystkie elementy Action Learning mogą być, no i oczywiście jakiś plan działań na koniec, czyli zawsze ta sesja będzie się kończyć jakimiś konkretnymi działaniami, więc to jest świetne też dlatego, że ta grupa, która się spotyka, widzi, że w trakcie tej godziny, godziny 10 minut udało się omówić prawdziwy, realny, ważny temat i naprawdę coś na koniec jest, że to nie był przepalony czas, że to nie było przegadane spotkanie, że w ogóle czasem jakby, mimo że to jest, oni przychodzą na sampling, ale wychodzą z jakąś realną korzyścią dla siebie. Więc to już robi efekt wow. I to jest ta druga część, a na koniec, w części trzeciej, pozostaje czas na pytania, odpowiedzi, podzielenie się wrażeniami i to często w zupełności wystarcza. W 2016 roku, kiedy kompletnie nie miałem jeszcze action learningowej marki, dostaję telefon od Agnieszki z banku PKO SA, no i słyszę: dzień dobry, z tej strony Agnieszka, to nazwisko z banku PKO SA, czy mogę zająć chwilę? I myślę sobie, nie no, znowu dzwonią, będą jakieś karty kredytowe sprzedawać, rachunki zakładać, jakieś pakiety, no ale i takim zniechęconym tonem mówię, dobra, niech pani zajmie. A tu słyszę, że pan robi action learning, prawda? No to może pan by jutro przyjechał do nas pokazać ten action learning. No więc akurat miałem wolne w kalendarzu, <laughs> bo to był początek mojego biznesu. No i słuchajcie, pojechałem zrobić sampling z action learning. Mniej więcej taki, o jakim właśnie teraz mówię. I były z tego realne korzyści. Ci ludzie naprawdę obgadali ważny, prawdziwy temat. Zobaczyli, o co chodzi w action learning, jak to wygląda. Nie tylko poznali mnie jako trenera, ale zobaczyli w ogóle całą magię metody. No i to zadziałało. I bank PKO SA do dzisiaj Action Learning używa. Jestem w kontakcie z niektórymi coachami, trenerami z banku. No i moje serce dydaktyczne rośnie, bo jakby wiem, że to żyje u nich w organizacji, nie tylko u nich, żyje w LPP SA, w właścicielu marek Reserved, Cropp, House i te inne marki odzieżowe. Żyję w firmie AstraZeneca, żyję w innych dużych korporacjach Ergo Hestia, tam gdzie uczyłem ludzi action learning. Wiem, że to można łatwo, prosto sprzedać. Więc słuchajcie, to, o co warto zadbać w takim samplingu, to jest to, żeby problem był realny, prawdziwy, niewymyślony, nie case study, nie narzucony przez was. No coś realnego, prawdziwego, w czym ktoś, kto wrzuca ten temat, naprawdę potrzebuje pomocy. Dobrze, żeby to był problem raczej wniesiony przez jakąś konkretną osobę niż problem całej grupy zespołowy. W Vial Action Learning tak też możemy pracować, ale taka praca często wymaga no, czegoś więcej niż godzina 10. Więc łatwiej coś zacząć i domknąć, kiedy to jest jakaś indywidualna, konkretna sytuacja. Grupa koniecznie musi być action learningowa, nie za dużo, w tych widełkach 4-8 osób. Jak się da, to różnorodna, z osobami, które naprawdę jakoś są ciekawe tego, co się tutaj wydarzy. No i muszą rozumieć, co się wydarzy, czyli musi być jakiś commitment, zaangażowanie do tego, że aha, omawiamy realny, ważny temat, jest jakieś uczenie się, jest learning, ale o to dbacie we wstępie. No i oczywiście musicie zadbać o adekwatne użycie pytań, o dobre wprowadzenie tej reguły, że w trakcie dyskusji wszystkie stwierdzenia formułujemy tylko w odpowiedzi na pytania. Nie ma pobocznych wątków, dygresji. Posługujemy się pytaniami i odpowiedziami, ale to jednocześnie nie jest tylko odpytka jednej osoby, to jest dyskusja w całym zespole o danym zagadnieniu. No i trzeba uczestnikom pomagać w pracy w tej regule, być raczej w cudzysłowie pomagaczem niż policjantem. Jeśli tak to zrobicie, ludzie będą chętni tego, co za chwilę zobaczą, zadbacie o dobry problem, dobrze dobraną grupę, to zadziała. Działało mi wiele razy i mam nadzieję, że Wam też zadziała. Trzymam za Was kciuki. Ufam, że ten film jakoś wniesie Wam wartość i pokaże jeszcze kolejną perspektywę na to, jak Action Learning prosto, nieskomplikowanie może być sprzedawane. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Pa!